Opowiedz nam historyjkę.
Ale króciutką. Czy wiecie, co znaczy słowo slave? To po angielsku.
Pani znów z tymi swoimi słowami, to znaczy niewolnik.
Dobrze, ale bardzo tajemnicze jest pochodzenie tego słowa, które przyszło sobie do angielskiego z różnych innych języków.
Pewnie z łaciny.
Tak, z łaciny też, ale pamiętacie może, co mówiłam w opowieści o Słowianach? Że może nazwa Słowianie pochodzi od słowa niewolnik, ale może było na odwrót, czyli że słowo niewolnik pochodzi od słowa Słowianie.
Ojej, zaczynam się gubić.
Czyli że najpierw było słowo Słowianie i tych Słowian bardzo dużo się <laughs> sprzedawało i kupowało, jak rzeczy, po to, aby byli niewolnikami, ludźmi, którzy pracują za darmo i nie mają wolności. I to sprzedawanie Słowian było w czasach jeszcze starożytnych, ale bardziej na początku średniowiecza. I ludzie w tamtych czasach zrobili sobie takie słowo oznaczające niewolników, ludzi bez wolności, sklawus. I oni to słowo zrobili właśnie od nazwy Słowianie. I bach, poszło w świat, w różnych językach i ruszyło po torach czasu w kolejne epoki. I choćby pojawiło się to angielskie słowo slave. Sprawdźcie sobie, jak jest Słowianin i niewolnik choćby po hiszpańsku czy holendersku i zobaczycie, że tam też jest ta sama historyjka z tym słowem.
Ale po polsku jest niewolnik, czyli że to ktoś, kto nie ma wolności.
Otóż to, bo może my, Słowianie, nie chcieliśmy, aby to było tak, że Słowianin równa się niewolnik. Dobra, dość historyjek słów. Teraz historyjka o ludziach, o niewolnikach, takich najsławniejszych w tej nowszej historii świata. Choć ja dziękuję za taką sławę, czyli o niewolnikach z Afryki, którzy byli kupowani na plantacje bawełny w Stanach Zjednoczonych Ameryki, o których to Stanach jest moja opowieść. Zdaje się, że ulubiona wielu z was. O niewolnictwie w USA opowiadam też w mojej serii Opowiem wam książkę w odcinku o Calpurnii Tate.
Po tym długaśnym wstępie Reklamującym opowieści. Posłuchamy wreszcie tej historyjki?
Po prostu wprowadzałam w temat i czasy, bowiem wspominałam w obu opowieściach o wojnie secesyjnej, która to wojna, zwana też przez Amerykanów amerykańską wojną domową, wybuchła jakieś ponad 60 lat po tym, jak Stany Zjednoczone powstały. Amerykanie zaczęli się w swoim nowiutkim państwie domu kłócić o niewolnictwo właśnie. I te stany, które były na dole mapy, na południu i miały dużo plantacji bawełny, chciały mieć niewolników. A te stany na górze mapy, czyli na północy, no nie miały tyle plantacji i nie chciały mieć niewolników. I już nie będę tu tłumaczyć słowa, ale wam je powiem, bo jest fajowe. Na tych z północy mówiło się i mówi do dziś Jankesi.
No ale dlaczego była ta wojna?
Bo Jankesi powiedzieli tym z południa:
Nie możecie mieć niewolników.
No jak to? Nie możemy? No to my się odłączamy od was. Powiedzieli ci z południa.
O nie, nie, nie możecie się odłączyć.
Powiedzieli ci z północy i bach, wojna domowa gotowa. Nazwa wojna secesyjna to od słowa secesja, czyli odłączenie, bo ona była i o to odłączenie się, ale i o niewolnictwo. Dobra, to posłuchajcie wreszcie historyjki fajnego pana Jordana, albo Jordana, będziemy mówić Jordan, który był niewolnikiem na plantacji bawełny. I uwaga, uwaga, był tym niewolnikiem od 6. roku życia. Pewnie jego rodzice też byli niewolnikami, ale tego nie wiem, bo spotykamy się z nim, gdy pisze list już jako wolny człowiek. A tą wolność dała mu właśnie owa wojna domowa amerykańska.
Czyli hurra, hurra, wygrali Jankesi!
Tak, i jankescy żołnierze przyszli do domu na plantację Patrika Henry'ego Andersona i uwolnili wszystkich jego niewolników, między innymi Jordana, jego żonę Amandę, zwaną Mandy, i ich trójkę dzieci, córeczki Molly i Jane oraz syna Grundiego, Andersonów. I cała rodzinka Andersonów zaczęła nowe, dobre życie. Wyprowadzili się do innego stanu i zamieszkali tam jako wolni ludzie.
Zaraz, zaraz, ale takie samo nazwisko miał ten Patryk, właściciel plantacji, co pan Jordan i jego rodzina.
Tak, bo tak było, że niewolnikom nadawano nazwiska ich właścicieli.
Okropne, trochę tak jakby nie mogli być swoi.
Otóż to, ale posłuchajcie, o co chodzi z tym listem. Jordan sam go nie napisał, bo nie umiał niestety pisać, ale podyktował.
Do kogo był ten list?
Do jego byłego pana, tego Patrika.
Ojej, tak tęsknił za swoim byłym panem, że listy do niego słał. Przecież podobno niewolnicy na plantacjach mieli strasznie, pracowali wiele godzin w upał, a jak nie chcieli pracować, to mieli kary.
Bynajmniej Jordan i jego rodzina nie tęsknili za tym życiem na plantacji Patrika, to raczej Patryk tęsknił za nimi. Znalazł jakoś nowy adres Jordana i napisał, żeby Jordan wrócił do niego pracować, bo mu plantacja upada, bo nie ma komu na niej pracować.
Ho, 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 bidulek. To ironia. I co? I Jordan, Mandy i ich dzieci wróciły?
Nie, bo Jordan bardzo mądrze napisał, że wróci, ale pod warunkiem, że jego były pan zapłaci jemu i jego żonie za te wszystkie lata, gdy pracowali za darmo, jako niewolnicy dla Patrika i wyliczył, ile to ma być. I to było bardzo dużo pieniędzy, bo posłuchajcie, Jordan pracował jako niewolnik 32 lata, a jego żona Mandy 20 lat. I to wyszło naprawdę sporo kasy.
To Jordan się chyba nie spodziewał, że ten Patryk będzie miał te pieniądze i mu zapłaci, jak mu akurat ta plantacja upadała.
Raczej się nie spodziewał. Posłuchajcie fragmentu listu.
Jeśli nie zapłaci nam pan należnych środków za dotychczasową pracę, trudno nam będzie uwierzyć w pana obietnice dotyczące przyszłości. Ufamy, iż Stwórca otworzy panu oczy na krzywdę, jaką pan i pańscy przodkowie wyrządziliście mnie i moim przodkom, zmuszając nas do charówki bez wynagrodzenia.
Jordan napisał jeszcze swojemu byłemu panu, że teraz on i jego rodzina mają dobre życie, bo dzieci chodzą do szkoły, a za czasów, gdy byli niewolnikami u Patrika, to było niemożliwe. A i najważniejsze, Jordan napisał, że on i Mandy pracują i dostają za swoją pracę pieniądze i jeszcze jedzenie i ubrania. Ale posłuchajcie, jakie fajne jest ostatnie zdanie listu Jordana.
Proszę pozdrowić George'a i podziękować mu w moim imieniu za to, że wyrwał panu pistolet, kiedy pan do mnie strzelał. Pański dawny sługa Jordan Anderson.
Ojej, kim był ten George, co wyrwał pistolet?
Nie wiem, bo to przecież krótka historyjka. Ale wiem, że Jordan i Mandy mieli 11 dzieci i żyli długo i szczęśliwie jako wolni ludzie. Moje wszystkie opowieści powstają dzięki patronkom i patronom, których wymieniam w opisie pod historyjką, bo tak jest właśnie w historyjkach. Tam też znajdziecie książkę, w której przeczytałam ten fajowy list Jordana Andersona. Hejka, to jeszcze ja. Oj, wiem, wiem, miało być krótko, ale przyniosłam wam jeszcze piosenkę, która się nazywa Yankee Doodle, czyli jankeskie bazgroły. I kiedyś to był taki hymn Stanów Zjednoczonych w czasie wojny o niepodległość, ale potem zrobiła się to piosenka Jankesów, czyli tych z północy. A dziś to jest hymn jednego ze Stanów USA, Connecticut. No dobra, to słuchajcie piosenki, bo jest moim zdaniem superowa. To teraz już naprawdę pa!
And I went down to camp along with Captain Gooding, and there we saw the men and boys as thick as hasty pudding. Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy. And there was General Washington upon a strapping stallion, a-giving orders to his men, I guess there was a million. Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.